Czy w negocjacjach zarówno zakupu mieszkania, jak i gdy już to mieszkanie zakupisz, potem wynajmu mieszkania z przyszłym najemcą, należy się do takiej negocjacji jakoś specjalnie dobrze ubrać? Szkoły są różne oczywiście. W świecie idealnym byłoby dostosować się swoje ubranie do najemcy, żeby jakby współgrać z nim. Natomiast jeżeli spotykasz pierwszy raz czy to najemcę, czy sprzedającego mieszkanie, nie wiesz, jak on będzie ubrany i co to jest za człowiek. Ja wyznaję bardzo prostą zasadę. Nigdy nie można być overdress, czyli zbyt dobrze ubranym, natomiast bardzo łatwo można być zbyt źle ubranym, więc proponuję ubrać się po prostu dobrze. No, nie jest łatwo, ja na co dzień chodzę w garniturze, więc nawet jeśli trafiasz na osobę, która jest z zupełnie innego świata, jest ubrana w dresy albo coś podobnego, to nawet jeśli będziesz się czuł nie na miejscu w tym garniturze, to zawsze będziesz mógł uchodzić za człowieka wyrwanego z kontekstu, tak? To znaczy osobę, która została oderwana od biurka, od swoich jakichś ważnych spraw i przyszła tutaj po to, żeby negocjować na przykład zakup mieszkania lub wynajem tego mieszkania z najemcą. W 90% przypadków ponad dobry ubiór tylko może pomóc, natomiast w jakichś kilku procentach zawsze może natrafić na kogoś, kto uzna cię za... może się przestraszyć po prostu garnituru, jakby powagi sytuacji, ale pamiętaj, żeby mieć ze sobą zawsze statystykę, zwiększać szanse po swojej stronie, czyli warto zastosować lepszy ubiór.